W sobotę, 12 października, piłkarze Unii Tarnów zmierzą się z jedną z najbardziej utytułowanych piłkarskich drużyn w historii polskiej ekstraklasy, Ruchem Chorzów. Drużyna niebieskich będzie przeciwnikiem Jaskółek w towarzyskim meczu z okazji 85-lecia powstania Unii Tarnów, jaki zostanie rozegrany na Stadionie Miejskim w Tarnowie. Lista osiągnięć chorzowskiego Ruchu jest bez wątpienia imponująca. W swojej historii niebiescy aż 28 razy stawali na podium polskiej ekstraklasy, z czego 14 razy wywalczyli tytuł drużynowego mistrza Polski. Ostatni raz chorzowianie zakończyli rozgrywki na podium Ekstraklasy w 2012 roku, kiedy to pod wodzą aktualnego trenera polskiej kadry Waldemara Fornalika wywalczyli wicemistrzostwo Polski. W swojej historii piłkarze z Górnego Śląska trzykrotnie zdobywali również Puchar Polski oraz są jedną z dwóch polskich drużyn, które zagrały w ćwierćfinale Pucharu UEFA. Obecnie szkoleniowcem drużyny z Górnego Śląska jest Słowak Jan Kocian.
Moje meno je Jan Kocian, som trénerom Ruchu Chorzów. Chcel som vás všetkých pozvať na zápas 12. Tarnove, ktorý oslavuje 85. výročie. Príďte všetci sa tam pozrieť, radi vás tam uvidíme.
W kadrze Ruchu Chorzów nie brakuje piłkarzy z olbrzymim ligowym doświadczeniem, jak choćby mający na swoim koncie aż 424 mecze w Ekstraklasie i zajmujący obecnie trzecie miejsce w historii polskiej piłki w liczbie meczów rozegranych w najwyższej klasie rozgrywkowej Łukasz Surma.
Z okazji jubileuszu 85-lecia Unii Tarnów zapraszam wszystkich kibiców na mecz Unia Tarnów Ruch Chorzów. Serdecznie zapraszam.
Kolejnym niezwykle doświadczonym piłkarzem Ruchu jest Marcin Malinowski, który na swoim koncie ma 410 występów. W drużynie Ruchu Chorzów występują również m.in. Łukasz Janoszka, Maciej Sadlok, Grzegorz Kuświk, Piotr Stawarczyk, Marek Szyndrowski, a także były piłkarz Lechii Gdańsk i krakowskiej Wisły Marek Zieńczuk.
Serdecznie zapraszam 12 października o godzinie 14 na mecz pokazowy Ruch Chorzów, Unia Tarnów. Zapraszam wszystkich kibiców na przyjście na stadion z okazji 85-lecia Unii Tarnów.
Początek meczu tarnowskich Jaskółek z Ruchem Chorzów zaplanowano na godzinę 14.
Zapraszam wszystkich sympatyków Unii Tarnów, nie tylko Unii Tarnów, na mecz 12 października na stadion miejski w Tarnowie. Na jubileuszowy mecz z okazji 85-lecia naszego klubu zmierzymy się z Ruchem Chorzów, który ostatnio dosyć ciekawie poczyna sobie w Ekstraklasie. Zapraszamy na fajne widowisko.
Bilety w cenie 10 zł będzie można zakupić w dniu meczu na 2 godziny przed rozpoczęciem spotkania oraz w przedsprzedaży w siedzibie tarnowskiego klubu przy ulicy Traugutta 5A w Tarnowie Mościcach.